To była nasza nowość na antenie Radia Afera. My powolutku zbliżamy się już do końca naszej hurtowni. Koło mnie już siedzi Filip Bąk, który za chwilę poprowadzi program Prosto z Kadru. Już widzę, że nie może się doczekać, aż pali się do mikrofonu. Wy zostańcie z nami jeszcze przez pięć minut z hurtownią. Tymczasem
Mam na imię Roman. Od pięciu lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o siedemnastej trzydzieści. Witam w dwieście sześćdziesiątym piątym odcinku komiksowego programu Prosto z Kadru w Radio Afera. Oczywiście za sterami Wojciech Lisiecki, przed mikrofonem Filip Bąk. Dzisiaj będziemy mieli specjalnego gościa. Będzie to Jacek Ystad Jastrzębski. Znowu łączymy się telefonicznie z kimś z odległego zakątka Polski. Dzisiejszym tematem będzie, znaczy będzie dosyć interesujący temat, ponieważ Jacek jest zbieraczem komiksu. I chodzi tu o to, że zastanawiałem się, znaczy na pewno wielu z was w ten sposób zastanawia się, czy faktycznie u nas kolekcjonowanie komiksów jest na tyle opłacalne, jak inwestowanie w komiksy na zachodzie, gdzie to po prostu ceny różnych pozycji skaczą w górę szybciej niż złoto i niektórzy inwestorzy więc wręcz inwestują w tego typu dobra kultury. Jak to wygląda u nas w Polsce? Jakie problemy oczekują takiego przeciętnego kolekcjonera? Tego dowiecie się wszystkiego już dzisiaj, już za chwileczkę, ale musicie chwilkę jeszcze poczekać, ponieważ na początku puścimy kawałek z wytwórni Export Label, a do mojego gościa przechodzimy już za chwileczkę.
Moim gościem, przypominam, jest Jacek Ystad Jastrzębski. Na początku chciałbym, żebyś zdradził, co w ogóle porabiasz, jeśli chodzi o środowisko komiksowe. Poniekąd wiem, że jesteś współwydawcą A Ty i chciałbym, żebyś na początku powiedział parę słów o tym w sumie stosunkowo młodym wydawnictwie. Jakie macie sukcesy, co już macie na koncie, jak to wszystko wygląda?
Jasne. A T Y to jest taka nieformalna oficyna wydawnicza, którą powołaliśmy ja z Mateuszem Teotrąbińskim i Łukaszem Arczem Mazurem, żeby wydawać pismo, no pismo, magazyn pseudozinowy Biceps, a potem troszeczkę nasza, że tak powiem, działalność wydawnicza się rozszerzyła i na razie wydajemy kilka, można powiedzieć, serii i kilka takich komiksów, które nam się podobają.
Mhm.
O.
Że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Znaczy, możecie się pochwalić, na pewno tutaj chciałbym zwrócić uwagę szkicownikiem.
Tak jest.
I tutaj zrobiliście tutaj akurat w kontekście zbierania komiksów bardzo też interesująca pozycja, ponieważ e, wydaliście szkicownik Śledzia, tutaj mam akurat na myśli konkretnie. On zebrał wspaniałe noty, prawie wszędzie same maksy, po czym zniknął.
Mhm. Wreszcie, no, pomysł szkicowników tak naprawdę przyszedł bodajże od Łukasza właśnie, którego pozdrawiam serdecznie. Jest on ogromnym fanem komiksu amerykańskiego i tam jest dużo rzeczy typowych takich właśnie szkicowników i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I chciał to przeszczepić na nasz polski rynek. No, zaczęliśmy od Karola Kalinowskiego w zeszłym roku. Drugi numer właśnie Michała Śledzińskiego i no faktycznie zbiera dobre zdania i nie ma go, gdyż się skończył. Jest tak świetną rzeczą, że nakład zszedł i chyba już nikt o tym nie pisze na razie.
<laughs> A planujecie dodruk? Tak już od razu.
Zobaczymy. No, zbieramy głosy w rynku.
Mhm.
Kilka, już wiele osób powiedziało nam, że przydałby się dodruk. Zobaczymy. Na razie skupiamy się na szkicowniku Tomasza Leśniaka, który ma wyjść w tym roku. Zobaczymy.
Czy w, przy okazji szkicownika e, Leśniaka będzie taka sama akcja jak przy okazji szkicownika Śledzia, że e, fani mogą podsyłać swoje, znaczy swoje rysunki, które właśnie Tomek Leśniak zrobił dla nich?
No, prawdopodobnie coś takiego zrobimy, bo zawsze to jakiś taki fajny smaczek, prawda?
Mhm.
Więc bardzo możliwe.
E, to na jaki adres od razu poleć może, gdzie wysyłać, jeśli ktoś właśnie gdzieś udało mu się zdobyć jakąś fajną grafę Leśniaka, autora Jeża Jerzego, przypominam, z tego jest najbardziej znany.
Mhm.
Jeśli ktoś ma po prostu może w ten sposób rysunek Jeża Jerzego albo Tymka i Mistrza, to gdzie mogą wysłać?
Tak, jeżeli ma coś naprawdę fajnego, bo jeżeli ma coś takiego dosyć <clears throat> zwykłego, to wolelibyśmy nie.
Mhm.
Ale jak najbardziej na maila biceps kropka win małpa gmail kropka com.
Okej, powiedziałeś taką nazwę jak Biceps, tutaj od razu jeszcze pociągnę cię za słowo, ponieważ to no, jest to, jak to powiedziałeś, zinopodobny magazyn.
Tak, tak, tak. Pamiętam, po naszym pierwszym numerze zarzucono nam, że nie jesteśmy zinem, bo jesteśmy drukowani, a zin powinien być kserowany, sprzedawany z plecaka. My mieliśmy stoisko i tak się zaczęło.
Więc woleliśmy nazwać się winopodobnym magazynem.
E, cho- mhm.
Wyrobem winopodobnym dokładnie, o.
Chodzi mi o to, że tego typu e, publikacje są to zbiorki prac różnych autorów. I czy wy również w tym momencie jesteście otwarci na e, nowych debiutantów?
Mhm.
Chodzi mi o to, czy jeśli wśród nas, e, wśród was, drodzy słuchacze, są jacyś rysownicy, którzy e, robią sobie do szuflady komiksy, ale zazwyczaj nie mieli gdzie tego publikować, chyba że gdzieś u siebie na profilu na Facebooku, to czy oni mogą wysłać swoje prace również do was w celu spróbowania właśnie, żeby to zostało wydane?
Jasne, jak najbardziej.
Mhm.
Przyznam się, że większość gości do magazynu naszego to zapraszamy, ale zdarzają się ludzie, którzy wysyłają do nas te komiksy, które bardzo chętnie przyjmiemy. Na przykład Paweł Grześków wysłał swój komiks, który się dostał i czekamy na dalsze zgłoszenia, jak najbardziej.
Świetnie. Możesz jeszcze raz przypomnieć adres?
biceps kropka zin małpa gmail kropka com.
Dobra.
Tak jest.
No myślę, że wszyscy zdążyli zapamiętać, nawet jeśli nie, to wujek Google wam pomoże. Zrobimy kolejną przerwę muzyczną i do głównego tematu, czyli do kolekcjonowania komiksów przejdziemy już za momencik. Halo Jacku, czy się słyszymy cały czas?
Tak, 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 cały czas jestem.
Świetnie. Przechodzimy teraz do głównego tematu, czyli do zbierania komiksów. Jacku, ja bym chciał na początku, żebyś się pochwalił, jakie olbrzymie są twoje zbiory i co dokładnie zbierasz, bo to też jest dosyć istotne.
Oj, olbrzymie to może przesadnie troszeczkę, no ale moja kolekcja liczy około sześciu tysięcy pozycji komiksowych, tam plus kilkanaście około komiksowych. Można powiedzieć, że skupiam się wyłącznie na komiksie wydanym w Polsce. No, omijam mangę, bo tego jest troszeczkę za dużo, mój portfel by nie wyrobił. No i zdarza mi się kupić jakieś e, Ameryka- zagraniczne pozycje, przeważnie skupiam się na polskich autorach, ale czasami też jak ktoś mnie zaintryguje, to oczywiście jak najbardziej kupuję.
sześć tysięcy pozycji, to żeby przeczytać to wszystko na raz, to trzeba byłoby dziesięć lat życia, tak?
Mhm.
Bez przerw.
Bo nie wiem, jak szybko czytasz. Ja czytam dosyć szybko. Nigdy się nie zastanawiałem o tak. Czytam na bieżąco, więc jakoś nie, nie, nie zauważam, żeby kradło mi to za dużo czasu.
Aha. Żeby słuchacze też mogli sobie to wyobraźnią jakoś tak ogarnąć, jaka to jest mniej więcej powierzchnia? Ile, ile mieszkań ci to zajmuje?
E, wyobraź, wyobraźmy sobie regał, taki klasyczny, z pięcioma półkami, metr dziewięćdziesiąt wysokości. E, sześć tysięcy pozycji to jest około sześć takich regałów.
Sześć takich regałów, czyli...
Tak jest.
Aha.
Uh-huh. Czy boisz się na przykład, że ktoś cię kiedyś okradnie?
Nie, tak naprawdę najbardziej boję się, że podłoga nie wytrzyma.
<laughs> Bo się zastanawiałem kiedyś, jakby jacyś ludzie mieli organizować włam, to w de facto sześć tysięcy pozycji, to ile to musi być ton makulatury tak naprawdę. A teraz do kolekcjonera takie pytanie. Co jest dla ciebie bardziej, że tak powiem, stresogenne? Czy bardziej dla komiksów e, obawiasz się ognia, czy wilgoci w sensie wody?
Chyba wilgoci bardziej, bo ogień w blokach azbestowych to chyba trudno zapruszyć, a woda, no jednak, jednak wilgoć, jednak wilgoć.
Bo ja tak zawsze sobie wyobrażałem, że jak ogień idzie, to on tak liźnie po grzbietach, ale musiałby wszystko spać doszczętnie, czyli zawsze to środek mógłby się jakoś uchować, a woda to tak od razu plum i wszystkie strony.
Dokładnie, jakby nie patrzeć, trudno jest podpalić książkę, która jest zamknięta, prawda?
Mhm. Ja mam pytanie.
Bo ona, tu łatwiej podpalić pojedyncze kartki papieru, a książka zamknięta jednak nie jest tak podatna na ogień, więc boję się wilgoci.
Też takie pytanie, aczkolwiek nie musisz na nie odpowiadać w tym wypadku. Czy masz jakiś cel w zbieraniu tych komiksów?
Znaczy na pewno nie traktuję swojej kolekcji jako lokaty kapitału. Nigdy tak nie, jej nie traktowałem.
Mhm.
Po prostu zbieram, lubię. Zacząłem ponad ćwierć wieku temu. Chyba to jest taka, tak jak klaser ze znaczkami i tyle i wyłącznie.
Tak, tak, tylko że zobacz, komiksy można czytać. Często jest tak, na przykładzie te twojego szkicownika śledzia. My przejdziemy do innych pozycji w trakcie audycji, ale to akurat, jak już wspomnieliśmy, to jest coś, co już jest praktycznie niedostępne na rynku. A załóżmy, są ludzie, którzy by chcieli to przeczytać, przejrzeć, są biblioteki, owszem. Załóżmy, że nie planujecie do druku, to czy... Dobra, na, na początku, czy ty jako zbieracz, jako kolekcjoner pożyczasz znajomym komiksy?
Staram się tego unikać. Jeżeli jest jakaś pozycja, którą faktycznie chciałbym pożyczyć, zapoznać swoich znajomych z nią, to staram się kupować drugi egzemplarz i go puszczać w rynek, bo jednak boję się tych rozginania, rozgniatania.
Mhm, mhm.
To takie chore rzeczy kolekcjonera.
<laughs> No nieszczęścia chodzą po ludziach. Zastanawiałem się, czy po prostu może masz jakiś taki cel, żeby w przyszłości otworzyć jakieś małe muzeum regionalne komiksu, tudzież właśnie bibliotekę, czy coś takiego, żeby to zostawić dla potomności, żeby się podzielić swoimi zbiorami, czy coś takiego. Bo chyba dziewczynom tym, bo dziewczynom to chyba ciężko <laughs> zaimponować czymś takim.
Biblioteka w życiu. Jak to nie? Podchodzisz do dziewczyny w barze, mówisz, hej baby, mam sześć tysięcy komiksów. Idziemy do mnie czy do ciebie?
<laughs> I podnosząc te komiksy, to takie muły wyrobiłem, taki biceps.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Jak przechowujesz komiksy?
Wiesz co, niestety jestem ograniczony, jeżeli chodzi o powierzchnię, więc e, muszę je składować, kubkować, że tak powiem, więc delikatnie się te stare Semiki wyginają. To nie jest zbyt dobry sposób przechowywania kolekcji, no ale jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma.
Kupkować, mówisz. Zapamiętam to słowo.
Tak, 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 to brzydkie słowo, nieistniejące słowo, ale chyba wiadomo, o co chodzi.
<laughs> T M Semic to już również nieistniejące wydawnictwo, znane z tego, że w latach dziewięćdziesiątych wydawało serię komiksów superbohaterskich u nas co miesiąc w kiosku można było zdobyć.
Również, tak jest.
Przy okazji tego, takie pytanie do ciebie, czy są jakieś e, pozycje, jakieś serie, które są niesamowicie trudne do zdobycia, do uzupełnienia e, dane luki? Tutaj akurat nawiązanie do T M Semika, ponieważ z tego co wiem, to żeby nie było, bo myślę, że słuchacze nie ogarniają, taka seria jak Barbie. Tak, Barbie jest niesamowicie podobno trudne do zdobycia w całości.
Tak, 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 dokładnie. Zresztą pojawiły się też takie serie, jeżeli można nazwać dwa numery serią, Scarlet i Pony. Niby dwa numery, więc powinno być łatwe do zdobycia, ale dosyć trudne są, nawet na rynku, znaczy wyłącznie na rynku wtórnym. Ja chyba mam tylko jednego Scarletta z tych czterech wymienionych.
Bo Bo faktycznie myślę, że ludzie nawet nie są świadomi tego, że taki Barbie, takie Barbie może być poszukiwane na rynku kolekcjonerskim.
No właśnie niestety, tak jak jeżeli chodzi o Spider-Many i wszystkie komiksy tego typu, to każdy je zbierał, bo to było coś fajnego, ciekawego, a Barbie to ktoś, mam wrażenie, że wziął, przeczytał i wyrzucił.
Mhm. Tak, i najczęściej się ludzie nie przyznają do tego, że coś takiego mają, bo to jest taki lekki przypał.
No, to, no, znaczy ja nie mam, ja nie mam.
<laughs> Powiedz mi, bo jak już mówimy tu o zeszytówkach, T M Semiki i tak dalej, czy w twojej kolekcji również e, zbierasz takie właśnie magazyny komiksowe, takie zeszytówki dla dzieci z cyklu Scooby-Doo, Kaczor Donald, coś takiego?
Znaczy nie jestem aż tak hardkorowym zbieraczem, żeby płacić za nie ceny okładkowe. Jeżeli trafi coś takiego w jakimś antykwariacie za śmieszną kasę, to jak najbardziej, ale są ważniejsze rzeczy, na które wolałbym wydać pieniądze.
Mhm. A jak już takie o takim...
Ale Mix Comics kupowałem na bieżąco, bo tam dla, dla Śledzia i Myszkowskiego, to pamiętam.
No, no, jeśli chodzi tutaj o, o patrzenie też na, na okładki, na cenę okładkową, to co byś polecał?
Taki był magazyn kiedyś.
Znaczy, co ty... Znaczy nie, dobra. Ty na pewno zbierasz wszystko, ale czy bardziej wolałbyś trady, takie wydania zbiorcze, czy zeszytówki?
Zeszytówki są o tyle fajniejsze, że są tańsze, więc stać, je, stać na nie każdego takiego człowieka. Trady są droższe, więc już y, ktoś się zastanowi, czy wyda to, te pieniądze. Ja jednak wolę trady.
Takie w twardych tych...
No bo to jak gdzieś się odłoży zeszyt w serii, a potem chce się przeczytać całą, to szuka się szuka.
No i to poza tym to kubkowanie, co wspomniałeś, że, że nie ma tego jak eksponować.
Dok- oj, dokładnie, dokładnie.
E, Okej, a jakbyś polecał nowym mm, ludziom, którzy powiedzmy wkręcili się do całko, całkiem niedawno w zbieranie, kolekcjonowanie komiksów, to co byś polecił? Tego, to żeby szukali rzeczy archiwalnych, czy żeby kupowali na bieżąco?
W tym momencie rynek tak naprawdę oferuje nam kilka rzeczy dosyć tanich, więc poleciłbym im na pewno, żeby kilka serii właśnie trade'owych, czy Fantasy Comics, czy nawet w tym momencie Białego Orła, żeby sobie zakupili i się zapoznali, ale też jest mnóstwo komiksów fajnych, polskich, archa, e, archiwalnych, które są dosyć tanie w, na rynku wtórnym, więc e, tutaj chyba bym wypośrodkował tak naprawdę.
Mhm. Znaczy nie, bo po prostu jeśli ktoś zacząłby się bawić w archiwalne, to by robił sobie znowuż to zaległości z rzeczy, które są na bieżąco. A te na bieżąco mogłyby zniknąć i by musiał znowu to, co mu przeszło koło nosa, już staje się w tym momencie rzeczą archiwalną.
Tak, to fakt.
I takie błędne koło by się powoli robiło. Też...
No tak, ale nowe komiksy, pamiętajmy, że nie są aż tak tanie, więc mogą zjadać cały budżet. A zdarza się drugi obieg, który potrafi być tani.
No właśnie. Aha. I...
Nawet jeżeli chodzi o te świeże komiksy.
A żeby tak uświadomić, to żeby regularnie e, móc uzupełniać swoją kolekcję, to byś potrafił wskazać...
Najlepiej skupić się na jakimś, na jakiejś konkretnej serii, dokupować sobie coś pobocznego raz na jakiś czas.
Mhm. A denerwuje ci na przykład to, że komiksy są wydawane w różnych rozmiarach. Że nawet to samo wydawnictwo wrzuca parę rodzajów wymiarów danych komiksów i później to na półce ciężko poukładać tak, żeby wszystkie grzbiety były równiuśko, żeby wysokością, grubością, znaczy w sensie głębokością, szerokością tego komiksu, na głębokość danego regału, danej półki.
Mhm. No fakt, przyjemne to to nie jest, ale przyznam się, że i też nie jestem aż takim hardcorem, żeby mi to aż tak przeszkadzało. Jedno, oczywiście wolałbym, żeby wszystko wychodziło w, tej, w takim samym formacie, no ale niektórych rzeczy się nie przeskoczy. Ja nie jestem y, typem człowieka, który żąda, żąda, żąda. Ja lubię to, co mam.
Mhm. A często odkurzasz te sześć tysięcy pozycji?
Przejdźmy do następnego pytania.
<laughs> Czyli obok Spidermana można znaleźć prawdziwe pająki, tak? Dobra, dobra, nie było.
Tak, są już zaprzyjaźnieni, jak najbardziej.
Kurz konserwuje, podobno, tak odpowiem na swoje pytanie. Dobra, Jacku, zróbmy kolejną pauzę, bardzo króciuchną, ale tak, żeby jednak było ten, ta przerwa muzyczna i do tematu wracamy już za chwileczkę.
Teraz kolejne pytanie, Jacku. E, autografy.
Mhm.
Bo tu się zas- zawsze zastanawiałem. Rafał Wójcik z Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu mówił, że autografy owszem i te z dedykacją są bardziej wartościowe. Ty jako kolekcjoner, nie jako bibliotekarz, uważasz, że autograf jest lepszy czy autograf z dedykacją?
Autograf, mam wrażenie, że autografy zbierają ludzie, którzy chcą potem ewentualnie sprzedać dany komiks i wziąć za niego więcej kasy.
Mhm.
Ja, jeżeli biorę autograf, już mi delikatnie odeszła chęć zbierania autografów, to staram się, żeby to była dedykacja, żeby to było faktycznie spersonalifikowane dla mnie, wyłącznie dla mnie, bo tak jak powiedziałem, nie chcę tej kolekcji puszczać później dalej.
Czyli jeśli są jakieś rysunki, to jeśli jakiś rysownik zrobi coś z jajem, to ci to w ogóle nie przeszkadza.
Nie, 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 w ogóle.
E, autografy, bo to też jest w zasadzie kult, można powiedzieć, religia, kolejkowicze. Co byś powiedział słuchaczom, którzy nie stali nigdy w kolejkach długich do Grzegorza Rosińskiego czy innej gwiazdy i nie mieli przyjemności trafić na takich typowych kolejkowiczów?
Ojej.
Czy masz jakąś...
Mogę im poradzić od razu. Nie róbcie tego.
<laughs> Czy masz jakieś ciekawe anegdotki?
Na konwentach komiksowych jest dużo ciekawszych rzeczy niż stanie w kolejce, naprawdę. Mój, okej, mój pierwszy konwent faktycznie wyglądał tak, że spędziłem większość czasu w kolejce, ale to była dla mnie nowość i stałem, ale są spotkania, są ludzie. Nie stójcie w kolejkach.
A czy masz jakieś śmieszne anegdotki?
Nie, no niestety nie. Jak byłem, jak zaczyna, jak stałem w kolejkach, to pilnowałem, żeby się nikt nie wcisnął i tylko i wyłącznie słuchałem, co tam gadają obok mnie.
I prawdopodobnie każdy tak starał się, żeby nikt się nie wcisnął i była taka lekko nerwowa atmosfera.
Oj, ale to, to faktycznie sporo agresji było w tamtych czasach w kolejkach, to pamiętam.
Także ludzie, uważajcie.
Taki typowy P R L.
E, Okej, przejdźmy teraz do takich konkretów, myślę, że bardzo interesujących dla naszych słuchaczy. Czyli na początku powiedziałem o tym, że w Ameryce na przykład, gdzie kult zbierania komiksów jest dużo bogatszy, dużo bardziej rozwinięty niż u nas w Polsce. Taki Nicolas Cage jest gotowy wydać parę milionów na to, żeby mieć pierwszego Batmana czy pierwszego Spidermana u siebie w gablotce szklanej w willi. Jak to wygląda w Polsce? Czy faktycznie komiksy są bardziej wartościowe niż złoto?
U nas niestety, no niestety albo stety nie ma rynku kolekcjonerskiego. Najdroższe komiksy dochodzą do ceny cztery tysiące max. Nie wierzę, że znajdzie się ktoś, kto byłby w stanie dać za komiks więcej niż tyle pieniędzy, więc rynek komiksowy, rynek antykwaryczny u nas nie, nie, nie i długo nie.
A jakie...
Jakieś okładki starych komiksów jak najbardziej, ale typowy komiks Mieliśmy za duże nakłady, mamy za mało zainteresowanych jeszcze przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to jest moje oczywiście prywatne zdanie, nic takiego nie będzie.
Mhm. A jakie to są pozycje takie najbardziej wartościowe? Jeśli ktoś coś ma, bo dziadziuś znalazł w pudełku, pudeł, po butach, w opakowaniu, znalazł jakiś starego Żbika czy Tytusa Romka i Atomka, na co nasi słuchacze powinni zwrócić uwagę, co mogą posiadać u siebie w domku?
Jeżeli chodzi o Tytusy i te pierwsze tomy, to jak najbardziej, o, jeżeli chodzi o pierwsze wydania, to one są dosyć drogie. Stary Zegar, komiks taki też jest dosyć, dosyć drogi. No i Cztery Pancerni i Pies. I to tak naprawdę jest... No dobra, jeszcze jeden Żbik, ale nieważne.
<laughs>
Ale to jest zamknięta grupa tak naprawdę, która się nie zmienia, ona się zamienia miejscami, jeżeli chodzi o ranking, ale nie ma tego dużo.
Jeśli chodzi o takie porównanie rynku amerykańskiego do rynku polskiego, to mi się przypomina kiedyś taki artykuł, nie przybliżę teraz, nie podam źródła tego tekstu, ale w jeden warszawiak ma pierwszego Batmana i kiedyś rzucił go na jeden portal aukcyjny. I okazało się, że chyba w Polsce nie, nie przebił on w ogóle ceny sto tysięcy złotych. I on tego Batmana nie puścił, no bo mu się po prostu nie opłacało. Ale to też świadczy o tym, że u nas nawet za pierwszego Batmana, który teraz jest wart grube pieniądze w Stanach Zjednoczonych,
Około bańki, no.
no to u nas po prostu to jest tak naprawdę za bezcen dla nich.
Dokładnie.
I to świadczy o tym. Cóż, Jacku, miałem listę pytań, nie wyczerpaliśmy tak naprawdę wszystkich zagadnień. Okazuje się, że można rozmawiać dużo, dużo dłużej na temat zbierania komiksu. Ja bym podsumował to w ten sposób. Drodzy słuchacze, ja uważam osobiście, że nasz rynek komiksowy nie potrzebuje takich fascynatów, takich fanatyków, jakim jest na przykład Jacek albo inni ludzie, co zbierają wszystko po prostu. Ja uważam, że nasz rynek potrzebuje takich normalnych ludzi, którzy, jak Jacek powiedział, skupiają się na jednej serii, na jednym wydawnictwie, co po prostu nie robią, nie biorą wszystkiego jak popadnie, tylko coś, na co mają ochotę. Jacku, dziękuję ci za poświęcony czas i za udział w audycji.
Dziękuję również.
Moim gościem był Jacek Ystad Jastrzębski z wydawnictwa A T, kolekcjoner i pasjonata komiksem. Żegna się z wami Wojciech Lisiecki oraz mówiący do mikrofonu Filip Bąk. Słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się. Hej, hej.
Bada boom. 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 Bada boom.